Kompania Mediowa przedstawia Karen Kilgariff, Georgia Hardstark, Bądź sexy i nie daj się zamordować. Przełożyła Małgorzata Maruszkin. Czyta Maria Peszek. Rozdział drugi. Słodki aniołek. Georgia. Każdy z nas przychodzi na świat jako słodki aniołek. Kochane, kwilące maleństwo. Popuszczający bobasek. Żadnych złych cech, żadnych wad. A potem dzieje się nam życie i niektórzy z nas tracą aniołkowatą pozłotkę. Stają się twardzi i źli, a aureolka rdzewieje. Słodki aniołek ma wiele postaci. Ktoś, kto nie spodziewa się złych rzeczy, nie sprawdza, czy pali się czerwone światło. Do głowy mu nie przyjdzie, że może paść ofiarą morderstwa. Nie czyta ani nie ogląda relacji o prawdziwych zbrodniach. Nie martwi się patologiami. Prawdopodobnie to ktoś młody, niewinny i uszczęśliwiony, kiedy pomaga staruszce nieść zakupy. Postępuje tak, jak ludzie powinni postępować w idealnym świecie. A kiedy słodki aniołek dowiaduje się, że na tym świecie dochodzi do aktów przemocy i gwałtu, staje się morderczyńcą. Człowiek z gruntu dobry. Poznał to, co w życiu najgorsze. Może nawet ma obsesję na punkcie prawdziwych zbrodni, lecz wciąż myśli, że warto ratować świat. I chce wykorzystać własne obawy w zbożnym celu. Ktoś naiwny i całkiem niewinny, kto nie zasłużył na złe rzeczy, jakie go spotkały. Wykład Karen o tym, jak zadbać o siebie. Skoro zaczynamy, to wyobraź sobie, jak wlokę krzesło po podłodze wyimaginowanej klasy, w której też jesteś. Z hukiem je stawiam, odwracam i siadam na nim okrakiem. Właśnie tak. Zamierzam coś ci opowiedzieć, przenosząc się na poziom niebezpiecznych umysłów z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Może nie jesteś na to gotowa. Widzę, jak zakładasz ręce na piersiach i się krzywisz, przekonana, że nie powiem ci nic nowego. Nic, czego już się nie nauczyłaś w sławetnej szkole policealnej, którą nazywamy życiem. Może masz rację. Ale już odwróciłam mój kapelusik marki Kangol logo do przodu, więc nie mam wyboru i muszę cię oświecić.
Piszę na tablicy. Dbaj. Całe wieki trwa, kiedy w filmie nauczyciel pisze coś na tablicy. O siebie. Wyraźna kropka na końcu, choć nie należy się nawet przecinek. I jeszcze podkreślenie. Dbaj o siebie. O co chodzi? Wydaje mi się, że Oprah wymyśliła to pojęcie, kiedy eksplodowała jej tarczyca i musiała wziąć dwa tygodnie wolnego. Niemniej w ostatnich latach owa koncepcja się zakorzeniła. Jak sami siebie traktujemy na co dzień i jak to traktowanie wpływa na nasze życie? Już te pytania dyskwalifikują mnie jako wykładowczynię. W odróżnieniu od autorów i autorek niezliczonych artykułów poświęconych dbaniu o siebie, nie jestem drobną, młodziutką weganką o alabastrowej cerze, wierzącą w dobroczynny wpływ medytacji i sklarowanego masła z mleka bawołu. Nie pasuje mi ani Sedona z jej New Age, ani gorąca joga, która mnie przeraża. Po prostu jest za gorąca. No więc czego mogę was nauczyć na temat dbania o siebie? W tym momencie rzucam w ciebie kredą. Dostajesz w czoło, co sprawia, że siadasz prosto i zaczynasz notować. Zaraz ci wyjaśnię, dlaczego w dbaniu o siebie nie chodzi o ciebie. Długa pauza. Omiatam salę pełnym zadowolenia wzrokiem. Właśnie tak. Nie chodzi o ciebie. Teraz muzyka Gangsta's Paradise, a ja wywracam krzesło do góry nogami. Jeśli jesteś tym rzadkim okazem w stylu na luzie, niech się dzieje co chce i szczęśliwie kroczę przez życie, możesz przeskoczyć ten rozdział, zanim wyjaśnię, co mam na myśli. Nie znajdziesz tu nic dla siebie. Chwila. Jeśli smarujesz twarz cytryną, twoje piegi zbledną. Tylko mogę się założyć, że piegi naprawdę dodają ci uroku. Sama o tym wiesz i między innymi dlatego jesteś taka na luzie. No cóż, nic co powiem ci nie pomoże. Uprzejmie prosimy skierować się do wyjścia z tej książki. Jeśli zawsze i wszędzie byłaś lubiana, uważano cię za atrakcyjną i miałaś wzięcie w towarzystwie, to co powiem również nie wyda ci się sensowne. Jesteś jak jednorożec. Prędziutko zarygluj się w zamczysku na szczycie góry. A skoro już o tym mowa, to jeśli jesteś jedną z tych kobiet, które przyjaźnią się wyłącznie z mężczyznami, bo w twoim przeświadczeniu inne baby zawsze są o ciebie zazdrosne, odłóż książkę i od razu poszukaj terapeuty. Ten rozdział nie tylko wprawi cię w zakłopotanie, zobaczysz też, że sama się okłamujesz. Przestań obwiniać innych, zdobądź się na szczerość i napraw to, co schrzaniłaś. A jak skończysz, znajdź kilka prawdziwych przyjaciółek. Bardzo ich potrzebujesz.
Co najważniejsze, jeśli zdiagnozowano u ciebie depresję, nie mam kwalifikacji, by ci pomóc, ale wiele osób je ma i naprawdę tego chcą, więc jak najszybciej skubnij tej pomocy. Zasługujesz na szczęście, niezależnie od tego, co podpowiada ci twój mózg. Skoro one już sobie poszły, teraz mogą się pojawić prawdziwi ludzie. Mówię o wszystkich nieudacznicach i królowych dramatu, tych, które usłyszały, że są zbyt, zbyt tęgie, zbyt głośne, zbyt sprytne, zbyt złośliwe. Zwracam się do osób ciężko poobijanych przez życie i przez własne błędy. Najbardziej was lubię, bo jesteście jak ja, a ja jestem jak wy. Zakładam, że masz więcej niż dwadzieścia lat, skoro czytasz tę książkę. Jeśli nie, to momencik. Czemu jeszcze nie w łóżku? Przecież jutro szkoła. Nic z tego nie jest dla ciebie, ty świrusko. Lepiej poczytaj sobie książeczki dla dzieci. Na pewno ci się spodobają. Możliwe, że akurat przeżywasz jakiś dramat osobisty, straszną kłótnię z mamą, najlepsza przyjaciółka przyłapała cię na tym, że ją obgadujesz za plecami, kochasz się bez wzajemności w żonatym szefie. No wiesz, o jakim dramacie mówię. Albo coś tam kończysz pichcić i lecisz na targ po więcej. Przerwę ci na chwilę. Odpuść sobie. Przestań się kłócić o parasolkę, którą ktoś pożyczył i nigdy nie oddał. I o to, że przyjaciółka nie trzymała dla ciebie miejsca obok siebie na jakiejś imprezie. Czy o inne pieprzone głupoty. Przestań szukać winnych, robić zamieszanie i popłakiwać na klatce cudacznego mrówkowca, czekając aż ludzie przybiegną cię pocieszyć i otulą ciepłą kołderką totalnej obojętności. Nikt cię nie zjawi. Pewnie byłoby miło, ale to tak nierealne, że graniczy z samookaleczeniem. Każdy ma własne problemy. Niekiedy straszne i tragiczne. Gdybyś wiedziała jakie, byłabyś wdzięczna, że masz tylko takie, jakie masz. Bądź wobec siebie uczciwa. Twoje problemy są twoimi problemami. Nieważne, kto się pojawił w grze wcześniej, w trakcie czy po. Wszystko sprowadza się do ciebie. Zaczekaj. Wcale nie mówię, że zawsze masz się obwiniać za to, co cię spotyka. To byłoby głupie i złośliwe i w stylu republikanów. Mówię tylko, że jesteś odpowiedzialna za jakość własnego życia. Przyjęcie tego do wiadomości stanowi pierwszy krok na drodze do odległej oazy, gdzie tryska odwieczne źródełko dbania o siebie. Radzę, by zrobić ten krok w towarzystwie licencjonowanego terapeuty. Znają trasę i są dobrzy w sprowadzaniu cię na właściwą ścieżkę, kiedy zboczysz, żeby powałęsać się wśród wydm złości, szukania winnych i przeświadczenia o własnej racji. Wydaje się, że trudno poprosić o pomoc psychiatryczną, ale to nieprawda. Wszyscy tak robią. Użalanie się nad sobą nie pomaga.
Latami unikałam pójścia na terapię. Zwlekałam, dopóki totalnie nie spieprzyłam sobie życia. A później też odczekałam jeszcze cztery miesiące. Miałam wtedy niesamowicie nerwową, bardzo wymagającą pracę, której nienawidziłam i w której czułam się jak w potrzasku. Byłam tak zajęta, że przestałam występować. Dwa lata wcześniej u mojej mamy zdiagnozowano Alzheimera. Już wiecie, jak to przyjęłam. Właśnie zaczął się scenariusz z najwolniejszym rekinem świata. Ojciec odkrył czerniaka na głowie i lekarze obawiali się przerzutów do mózgu. Można powiedzieć, że to nie był radosny okres. Aż któregoś dnia zauważyłam pewien schemat. Kiedy w pracy coś poszło nie tak, leciałam do jakiejś innej pracownicy i napuszonym głosem oznajmiałam, kto popełnił błąd. Po czym się rozpędzałam, mówiąc, jak bardzo nie cierpię tych, którzy nawalili. Później czułam się okropnie, zżerało mnie poczucie winy. Wkrótce zaczynałam nienawidzić osoby, której akurat się zwierzyłam, a następnego dnia zaczynałam kolejny monolog. Zmieniały się tylko nazwiska. Kiedy zdałam sobie z tego sprawę, oświeciło mnie, że mam poważny kłopot. Na szczęście szybko znalazłam terapeutkę i opowiedziałam jej o tym swoim odkryciu. Wtedy spuściła na mnie bombę o zbyt wielu przyjaciołach. Wyjaśniamy to szczegółowo w rozdziale Karen tłumaczy, dlaczego nie pić Kool-Aid, nawet kiedy usychasz z duchowego pragnienia. A wersja skrócona brzmi: nie zawracaj głowy całemu światu swoimi problemami. Jak masz kłopot, nie zwierzaj się pierwszej lepszej osobie, która akurat zajrzy do twojego pokoju. Zachowaj wynurzenia dla kogoś, komu zależy na tym, żeby ci pomóc. Każdy z nas ma kilkoro oddanych przyjaciół. Policz swoją wierną piątkę i porzuć oczekiwania wobec całej reszty świata. Jak działa wierna piątka? Jadłam kolację z Lizzie, moją przyjaciółką, którą kocham, bardzo mądrą i wnikliwą. Obie jesteśmy aktorkami, piszemy i poszukujemy duchowej prawdy. Lubimy raz na parę tygodni spotkać się w restauracji, gdzie siedzimy i gadamy aż do zamknięcia lokalu. Rozmawiamy o wszystkich ciekawych, fascynujących sprawach, jakie nam przyjdą do głowy. Zwierzamy się ze swoich zmartwień i smuteczności. Tak, jest takie słowo, nie obchodzi mnie twoje zdanie, ty purysto. Właśnie spotkałyśmy się na takiej kolacyjce, ale czułam, że coś nam przeszkadza. Pytała o moje sprawy, ale kiedy zdawałam jej relację, robiła się smutna. Rzucała jakiś błahy komentarz i zmieniała temat. Początkowo byłam tym zmieszana. Zwykle mogłam pleść największe głupoty, a ona bezwarunkowo mnie wspierała, dopytując o szczegóły. Raz, gdy głośno opowiadałam jej o wymianie es em esów z pewnym facetem, który nawet mi się podobał, kącikiem oka coś zauważyłam. Zamilkłam, zdrętwiała ze strachu. Dostrzegła, jak zmieniłam się na twarzy i spytała, co się dzieje. Najspokojniej, jak mogłam, szepnęłam: Lizzie, on chyba siedzi przy stoliku obok.
Bez słowa sięgnęła po swoją torebkę, przy okazji oglądając sobie ludzi siedzących koło nas. Odwróciła się z powrotem do mnie. Jeśli to łysy facet po sześćdziesiątce, to tak, rzuciła. Omal się nie popłakałam z radości. Nie dlatego, że udało mi się nie wyjść na idiotkę, lecz dlatego, że stanęła po mojej stronie bez żadnych pytań i bez osądzania. Przestałam się wstydzić. Zamówiłyśmy deser i opowiedziałam jej wszystko jeszcze raz, nawet głośniej.